Jak poprawnie mówić ten wyraz? Podzielmy to na trzy części. Początek słowa wymawiamy tak. Ak. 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 I teraz zaczyna się Coco Jumbo. Wersja pierwsza. Chew przez trzy, chew albo shoe, shoe, shoe. Czyli jak gryźć albo żuć, albo jak but. Zostaw dużo lajeczków, no i serduszków, bo lubię. W pierwszym mamy dźwięk ch, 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 chew, ch, ch. A w drugim mamy dźwięk sh, sh, shoe, sh, sh. Ak, chew, ak, shoe, ak, chew, ak, chew, ak, shoe, ak, shoe. No i teraz końcówka. Końcówkę też możemy wypowiedzieć na dwa sposoby. A, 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 li, a, li lub po prostu Lee, Lee, jak Bruce Lee. I w sumie to mamy cztery możliwości wypowiedzenia tego słowa. Dobra, najpierw czterosylabowe. Actually, actually.
Actually.
Wersja druga. Actually, actually.
And actually, I
A teraz dwie wersje trzysylabowe. Actually, actually.
Actually.
I wersja druga. Actually, actually.
Actually, he's worth.
A jeśli chcesz raz na zawsze ogarnąć język angielski, kliknij w link przypięty do opisu mojego profilu. Ale najpierw skomentuj, chcę się uczyć, a wyślę ci link w komentarzu. I nie denerwuj mnie, widzę, że się nie uczysz. Nara!